Bardzo mi miło, że mogę się przedstawić. Moje nazwisko Jerzy Pikor. Od kilkunastu już lat prowadzę na terenie województwa i Kielc działalność dydaktyczną związaną z nauczaniem gry na gitarze klasycznej. I mam przyjemność podzielić się swoją wiedzą, również uwagami na temat doboru instrumentu, jego konserwacji, jak również jakichś pierwszych wprawek, które mogą wprowadzić potencjalnych uczniów czy ludzi zainteresowanych nauką gry na gitarze w świat dźwięków. Utwór, który zagrałem na początku, jest w zasadzie w tej chwili, była to forma bluesa, blues molowy, tytuł utworu Limited Mood. Jest to podobnie jak Charles Hartog, ten pan działa na terenie Niderlandów, nazywa się Gerrit de Boer i specjalizuje się oczywiście w nauczaniu młodzieży i małych dzieci, komponując właśnie na użytek dydaktyczny utwory, które są zbliżone stylistycznie do muzyki, którą słyszymy na co dzień niemalże w różnych publikatorach typu telewizja, radio. Oczywiście ci panowie nie stronią od dydaktyki instrumentalnej, bazując na też dorobku dawnych mistrzów gitary, takich oczywiście jak Matteo Carcassi, Fernando Sor, ale uważam też ja, że to, co robią, jest to słuszne, ponieważ percepcja młodego pokolenia jest troszkę znacznie szersza niż w tamtych wiekach czy czasach i młodzież słucha właśnie takich utworów o charakterze też rozrywkowym, bluesowym i jazzującym. I uważam, że jest to jeden z elementów, który można wprowadzić do współczesnej dydaktyki gitarowej. Teraz, jeśli mogę coś powiedzieć, chciałem na bazie swoich doświadczeń doradzić, co zrobić, aby wybrać w sklepie na przykład muzycznym dobry instrument. Jest to bardzo istotny czynnik, ponieważ w tej chwili dużo ludzi kupuje gitary niskiej klasy. Nasze sklepy są w tej chwili zalewane tanią chińszczyzną, nawet też w tym oczywiście w tej materii. Są to gitary niezmiernie tanie, ale no, jeżeli chodzi o naukę gry na gitarze tego typu, to raczej nie polecam. W sklepach muzycznych można kupić stosunkowo niedrogie gitary z manufaktur hiszpańskich. Może ja wymienię kilka takich, to jest firma Admira, Alvaro, Esteve, Alhambra, bardzo dobra firma. I raczej generalnie bym polecał zakup do początkowej nauki gry na gitarze klasycznej jedną właśnie, znaczy gitarę z jednej z tych firm. Oczywiście marzeniem każdego gitarzysty, który już wdroży się głębiej w tą dziedzinę, jest granie na gitarach mistrzowskich, czyli robionych przez fachowców do tego, oczywiście, czyli lutników. No niestety są to gitary bardzo drogie. Ja między innymi gram na gitarze bardzo znanego w Polsce, nie tylko krakowskiego lutnika, mojego serdecznego przyjaciela już od wielu lat, a mianowicie Jarosława Biłana. Jest to instrument stosunkowo nie taki tani, ale brzmienie ma znakomite. Jeżeli kogoś stać i czuje, że gra sprawia mu przyjemność i robi to w sposób jakby dobry, polecam rzeczywiście zakup instrumentu wykonanego przez lutnika. Niektóre firmy lutnicze wypuszczają na rynek też typ taki pośredni. Są to gitary właśnie wykonane o jakby większej staranności, ale też właśnie w przystępnej cenie. I tutaj wiedzie prym firma właśnie Alhambra. Generalnie na rynkach światowych liczą się, proszę Państwa, gitary produkcji hiszpańskiej, niemieckiej, włoskiej, francuskiej, amerykańskiej, angielskiej, szwedzkiej, ostatnio też japońskiej. I takim krzykiem mody ostatnio jest gitara firmy Cantare, firmy fińskiej. Oczywiście jest ona dystrybucji tej gitary podjął się Interton z Gdyni. Jest to dosyć prężna firma. Są to gitary zbliżone w brzmieniu właśnie do tych gitar lutniczych, a cena jest bardzo przystępna, bo nie przekracza taki model dosyć dobry, bo miałem już go w swoich rękach, kwoty 3000 zł, czyli jest to cena bardzo atrakcyjna.
No, proces rozwojowy gitary trwał długo i był bardzo różnorodny. W zasadzie gitary produkowane w XVI-XVII wieku pochodziły generalnie z trzech krajów romańskich, a mianowicie z Hiszpanii, Włoch i Francji. Modele te różniły się między sobą bardzo belkowaniem, a też oraz kształtem. Jednak za najdoskonalszy uznano model gitary stworzony w XIX wieku przez hiszpańskiego lutnika Antonio Torresa. I on mniej więcej był zbliżony kształtem do tej gitary, którą tutaj w tej chwili Państwu prezentuję. Na temat budowy gitary to może troszkę później. No teraz, jeżeli już tą gitarę wstąpiliśmy do sklepu, mamy zamiar kupić gitarę. Teraz co zrobić, żeby wybrać dobrą gitarę? Ja może powiem o wadach, które są najczęściej spotykane właśnie w budowie gitar, takich w szczególności w zasadzie fabrycznych. Jako pierwszą wadę to jest zbyt duże oddalenie strun od gryfu. Czyli jeżeli pokażę gitarę w ten sposób, to te struny odstają zbyt bardzo od chwytni, od gryfu. Czyli w praktyce gra w wyższych pozycjach staje się, szczególnie dla osoby, która zaczyna naukę gry na gitarze, wręcz niemożliwa. Taki instrument jest twardy, ręka szybko się męczy. Rzadziej zdarza się, że oczywiście świadczy to generalnie o wychyleniu, o wykrzywieniu szyjki instrumentu do góry, w tą stronę. Rzadko się zdarza, że szyjka jest wykrzywiona w drugą stronę. Wtedy struny oczywiście dotykają tych metalowych sztabek, progów i w zasadzie jakbyśmy nie chcieli grać, to gitara zawsze będzie brzęczeć, prawda? Jak pszczoła. Druga wada, proszę Państwa, to jest zbyt wysokie i zbyt kanciaste te proszki, te sztabki. Oczywiście w gitarach droższych w zasadzie tego problemu nie ma, niemniej jednak miałem w ręku już gitary właśnie w tak zwane, to mówię, <laughs> produkcji chińskiej i są bardzo wysoko, no, zależy oczywiście od modelu, te proszki są bardzo kanciaste. No. Można oczywiście jakoś spiłować pilniczkiem własnym sumptem, ale no, generalnie jest to problem dla grającego, bo można sobie pokaleczyć ręce. Drugi, znaczy w zasadzie trzeci problem to jest zbyt wąska szyjka gryf i zbyt gruba też, prawda? Jeżeli jest zbyt gruba, no to ciężko tutaj jakby operować, grając jakieś akordy, czy jakieś przebiegi gamowe, czy pasażowe. Natomiast jeżeli jest zbyt wąska, to też, w szczególności jeżeli ktoś ma grube palce, jest to problem, ponieważ no, te proszki są jak gdyby wtedy bliżej siebie i jest to problem w stawianiu palców jakimś dokładnym, precyzyjnym.
Czwartym problemem, bardzo często spotykanym, są niskiej jakości maszynki do strojenia oczywiście, do strojenia strun. Często właśnie przeskakują, często śrubki są niedokręcone. Trzeba na to zwracać właśnie uwagę i zawsze po zakupie gitary sprawdzić, jak działa mechanizm naciągający struny, czy nie przeskakują, prawda, bo to jest przekładnia ślimakowa, jak się stroi, jak się przekręca śrubkę, czy nie przeskakuje, prawda, przekładnia zębata i czy śrubka jest dokręcona. Bardzo ważne jest to. No oczywiście najlepiej jak kupujemy gitarę, gdzie strunnik jest przyklejony do płyty wierzchniej instrumentu. Często spotykałem gitary, gdzie on był po prostu przykręcony śrubami. No i także nie polecam. Generalnie trzeba kupić gitarę właśnie z takiej manufaktury czy firmy, gdzie ten strunnik jest przyklejony do płyty wierzchniej instrumentu. Czyli przy zakupie jeszcze też trzeba zwrócić uwagę na też właśnie jakość montażu, czy nie ma jakichś, prawda, odklejeń, prawda, czy te maszynki są przyklejone, no znaczy przykręcone, prawda. Trzeba sprawdzić, proszę Państwa, czy chwytnia jest prosta. Takim sposobem dobrym jest w zasadzie, jak się mierzy, <laughs> jak się ktoś strzelał na strzelnicy, prawda, to się mierzy tak, prawda, w szczerbinkę karabinu, więc my też patrzymy tutaj, jak bierzemy gitarę w ten sposób i patrzymy się przy strunniku, mniej więcej na rant chwytni, czy ona jest, bardzo ładnie widać to, czy ona jest prosta, czy jest krzywa wtedy. Czy jest wychylona do góry, czy w bok, czy jest prosta. No generalnie oczywiście dobrze, jeżeli jest prosta. Co tu jeszcze można by powiedzieć? No też nie jest dobrze, jeżeli gitara jest polakierowana jak kredens, prawda, kalwaryjski, czyli takim lakierem na wysoki połysk, bo jednak generalnie wtedy to drewno nie emituje całej palety barw czy tych alikwotów dźwięków. Dobrze jest, jeżeli ten lakier nie jest zbyt gruby, czyli warstwa jego jest dosyć cienka. Oczywiście może są różne firmy, robią na mat, robią na połysk, ale widziałem już takie gitary, że w zasadzie grubość lakieru była niemalże parę milimetrów, więc generalnie znaczy takiej gitary nie polecam do zakupu. Co tu jeszcze można by powiedzieć na temat, proszę Państwa, jeszcze może o tych strunach powiem, jak one powinny właśnie odstawać od chwytni. Mniej więcej na 12 proszku powinno to, jeżeli weźmiemy linijkę i zmierzymy wysokość strun od chwytni, powinna nie przekraczać 4-5 mm.
Struny oczywiście kupujemy gitarę klasyczną, jeżeli mamy się zamiar na klasycznej uczyć grać. Muszą być wykonane z nylonu oczywiście. Niektórzy uczniowie się pytają na przykład, czemu no te są trzy wielinowe, prawda, bo to widać, a te trzy no, na wierzchu jest metal, jest to oczywiście stop jakiś tam, no to są tajemnice oczywiście firm, jakichś tam metali, najczęściej jakichś tam niklu, miedzi, też srebra. I oczywiście, ale wewnątrz rdzeń tej struny właśnie jest z włókna nylonowego, czyli generalnie są to wszystkie struny nylonowe. Niemniej jednak, żeby te struny brzmiały niżej, no są to w sumie struny basowe w gitarze, więc właśnie firmy owijają je tym drutem takim metalowym i dzięki temu one właśnie brzmią niżej, ale i pozory mylą, czyli może być, że są trzy metalowe, a trzy winylowe, ale nie, wszystkie są nylonowe, ponieważ te mają w środku rdzeń nylonowy. I cóż tu mogę polecić? Struny, no niestety w miarę używania, wiadomo, jeden uczeń ćwiczy dłużej, drugi krócej, prawda, w zależności od potrzeb i możliwości. Niemniej jednak no, po paru tygodniach czy miesiącach struny ulegają zużyciu i należy struny wymienić. W tej chwili na rynku jest bardzo bogata oferta różnych firm, jeżeli chodzi o struny nylonowe. Ja osobiście gram na strunach francuskich firmy Savarez, które polecam serdecznie. Nie są to struny tanie, ale mają piękny, nośny dźwięk, zarówno w sopranach, jak i w basach. No też są dobre firmy, firma D'Addario, firma Labella, Luthier, Augustiny, Hanabachy, też firma niemiecka, szczególnie te z górnej półki struny, które są no, dosyć drogie, ale one mają struny basowe właśnie pozłacane i posrebrzane. One brzmią przepięknie, ale są dosyć drogie. No. No to tyle chyba, jeżeli chodzi o dobór instrumentu. Przy jego zwracaniu uwagi na jakieś wady przy jego zakupie. No i chciałem się pożegnać i zaprosić na następne spotkanie. Dziękuję.